Hejka, witam się z wami w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja właśnie dreptam sobie na pazurki, a bo już wypadałoby je zrobić. Ze mną są mąż i Jasmine, ale oni idą na spacer, a ja właśnie idę zrobić paznokcie. Później o szesnastej a, idziemy zrobić zdjęcia do paszportów dla Jinwoo, bo będziemy najpierw robić paszport koreański, bo na polski jeszcze musimy czekać, ale nie chcę o tym myśleć po prostu. Mała rada dla was, jeśli mieszkacie za granicą i urodzicie, urodzicie dziecko, poproście rodzinę, żeby zarejestrowali sami w Polsce wasze dziecko, a nie róbcie tego przez ambasadę, bo więcej problemów, więcej stresu jest niż e, potrzeba. A mąż musi też sobie zrobić zdjęcia, ale do prawa jazdy międzynarodowego, a bo jak będziemy w Polsce, to będziemy wynajmować samochód, bo wiadomo, z małym dzieckiem to będzie wygodniej. Zwłaszcza, że też chcemy do Czech jechać i do Niemiec, a pozwiedzać trochę. I w ogóle taka mała ciekawostka. Żeby wyrobić prawo jazdy międzynarodowe w Korei, to wiecie, że trzeba iść z tym do najbliższego posterunku policji? I robią to w dość szybkim czasie. No a tutaj mamy męża. Dzień dobry. Jest i Jinwoo.
짜배.
Jest Jasmine. Jasmine ma na sobie sukienkę, którą moja mama przysłała w ostatniej paczce. Jasmine, 원피스 좋아요?
응.
누구 보냈어?
어, 맞아.
Babcia? 음. 그럼 바, babcia.
머리 많이 컸어.
그럼 babcia dziękuję?
응.
얘기해.
맞아, 친구래.
음.
여기 애기 꼈어.
Idziemy? No, twoje przedszkole jest zamknięte, bo sobota jest, dziecko. Także zapraszam was do oglądania vloga. Co tam?
타타.
Będziesz miała przyklejane naklejki? Tak?
근데, 네.
Hello Kitty? Hmm. Podobają ci się? Pa? <laughs>
그리고 헬로키티 또 있을걸?
걷는 거, 걷는 거를 좋아해서 얼마 전에 산티아고를 갔다 왔거든요.
Tada! Właśnie takie paznokcie sobie zrobiłam, motylki. Czemu to się nie chce wyostrzyć? Wyostrz się! Coś się nie chcą wyostrzyć, ale takie motylki mam i takie diamenciki bardzo mi się podobają.
콜라 하나 먹어?
Mm. Jesteśmy właśnie zrobić zdjęcia.
아빠 사진 찍고 있다.
봐봐, 여기 사진 이뻐.
어, 웃음이 누구야?
앉으세요?
야, 진우.
진호? 진우?
진우.
그러니까 그 포도를 갖고 왔어야 되는데.
진우야.
머리 무거워서 그런 거 아니야?
의자.
Jesteśmy w Baskin Robbins i czekamy godzinę na zdjęcia. Jasmine? <laughs> Łe. Boli? Przyjdziemy do domu, tata posmaruje, ok? Mm. 먹어봐.
누나 터져도? 응. 아, 우리 머리 좋고 이상해.
<laughs> 이상해. A tu właśnie mamy zdjęcie już naszego Jinu do paszportu. Jego pierwsze takie, wiecie, profesjonalne zdjęcie zrobione. Taki poważny człowiek z niego tu jest. Prawda?
Witajcie kilka dni później. Mamy dzisiaj siedemnastego lipca i parę dni temu napisała do mnie Wiola z kanału Pierogi z Kimchi na Instagramie, czy chciałabym dostać od niej książkę e, kucharską, która niedawno wyszła. I zgodziłam się, bo i tak miałam zamiar kupić książkę, jak będziemy w Polsce, ale nie wiem, kiedy będzie w, będziemy w Polsce, ale to zaraz wam wszystko wyjaśnię, bo to nie z naszej winy. I tada! Właśnie otrzymałam książkę od Wioli wraz z, wraz z dedykacją. O. Smacznego gotowania dla Natalii Wiola. I do tego też dostałam słynne fartuszki teściowej Wioli. Taki właśnie jeden fartuszek dostałam. Tutaj a, i są misie, tu są jakieś kotki z kwiatkami, z serduszkami. Jest bardzo, jest bardzo śliczny. I Jasmine, jak zobaczyła ten fartuszek, to powiedziała, czy to dla niej. Więc jak będziemy coś gotować, no to y, obawiam się, że będzie wojna. Kto ma założyć ten fartuszek? A, i przy okazji, jeśli chcielibyście zobaczyć, czy to we vlogu, czy na shortach na YouTubie, a coś z tej książki, jakiś przepis, to zostawcie mi tutaj w komentarzu e, odpowiedź, czy chcecie, a ja wtedy postaram się coś wykombinować i coś pogotować. A teraz przejdźmy do sprawy, dlaczego jak na razie nie lecimy do Polski. Nie lecimy na razie do Polski, ponieważ Jinwoo nie ma polskiego paszportu, ale to nie z naszej winy, tylko z winy, można powiedzieć, ee, ambasady, a czy też yy, urzędu w Polsce, ale Wam już to wyjaśniam. Jak wiecie, wysłałam pod koniec maja dokumenty, żeby konsulat polski w Korei przetłumaczył dokumenty koreańskie Jinwoo i zarejestrował Jinwoo w Polsce. A więc właśnie wysłałam takie dokumenty.
Zapłaciłam i czekam do tej pory. Mamy siedemnastego lipca, przypominam. Termin na przykład na tłumaczenie dokumentów mają miesiąc. Więc ten miesiąc już dawno minął. Rejestracją dziecka zajmują się niezwłocznie, czyli w jak najkrótszym czasie. A bez polskiego aktu urodzenia nie możemy złożyć wniosku o wyrobienie polskiego paszportu, a bez polskiego paszportu Jinwoo nie może polecieć do Polski. I jeśli oglądaliście vloga, film z rozpakowania paczki z Polski, tam z ubrankami dla Jinwoo i dla Jasmine, to tam mówiłam, że mój mąż będzie dzwonił do ambasady, bo ja się tam nie chcę denerwować i takie tam. Dzwonił przez dwa tygodnie, kilka razy dziennie, codziennie. I się nie dodzwonił. Brawo tutaj dla ambasady, że tak traktują ludzi. A bo wiecie, to też pokazuje, że jakby jakiś pewnie turysta miał problem, to by się nie dodzwonił do ambasady. Także potem napisałam maila, my, y, że nikt nie odbiera, czy już wszystko jest zrobione i tak dalej. W odpowiedzi dostałam tylko, że jeszcze nie dostali polskiego aktu urodzenia i proszę kontaktować się w przyszłym miesiącu. Czyli w sierpniu. Mamy lipiec. Dokumenty wysłałam pod koniec maja. Ej, jestem wściekła, bo gdybym wiedziała, że będą z tego takie problemy, cyrki, to bym poprosiła moją mamę, żeby to ona w Polsce we Wrocławiu przetłumaczyła dokumenty i zarejestrowała małego i pewnie krócej by to trwało. Z miesiąc byśmy się zamknęli, tak sądzę. Z wysyłką też dokumentów tutaj do Korei. Co najlepsze, jak Jasmine się urodziła w Polsce i my przez koreańską ambasadę rejestrowaliśmy, rejestrowaliśmy Jasmine i później tam staraliśmy się o paszport, to wszystko zamknęło się w miesiąc z kawałkiem, bo na paszport w Korei czeka się maksymalnie dwa tygodnie. Dwa tygodnie, słyszycie? A nie miesiąc jak w Polsce.
<sighs> Także najprawdopodobniej nasza wycieczka do Polski będzie pod koniec września. Mówię pod koniec września, ponieważ we wrześniu jest Chuseok. No i w Chuseok to są bilety kosmiczne, ceny są kosmiczne. No i też wiadomo, że chcielibyśmy Chuseok spędzić tutaj z rodziną. I kolejna sprawa, jeśli już będzie można umówić wizytę w ambasadzie do złożenia wniosku o paszport, to będziemy wyrabiali dwa, z tego względu, że na biometryczny, czyli ten jakby właściwy paszport, czeka się trzydzieści dni, czyli miesiąc. A będziemy też wyrabiać tymczasowy, bo na tymczasowy ponoć czeka się krócej, a nam zależy na czasie w tym momencie, serio. Chcemy jak najszybciej polecieć do Polski i jak najszybciej wrócić. Jeszcze, a mi szczerze powiem, że już się odechciewa podróży do Polski, ale a, to nie z mojej winy. Także tak. Ja oczywiście będę was update'ować, co z naszym wyjazdem, co z paszportem, z rejestracją Jinwoo, czy już wszystko jest y, zrobione. I najprawdopodobniej, najprawdopodobniej szybciej dowiecie się z Instagrama, więc polecam was, polecam wam mnie tam zaobserwować, bo też pokazuję więcej mm, naszego życia na Instagramie. A, no i też więcej pokazuję, załóżmy, co, Jas- co Jasmine robi w przedszkolu, bo tutaj na YouTubie tego nie mam jak pokazywać. Mm, także tak, wybaczcie, że moją frustrację wylałam tutaj do was. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, ale po prostu mi ręce opadają. A mój mąż też się denerwuje i też nie może pojąć, jak to jest, że tak długo to wszystko trwa i że nie odbierają telefonów. No ale w końcu polski urząd, nie? Nie wiem, czy to ja mam po prostu takiego pecha, czy też mm, u innych to działa. Yy, Martyna mi powiedziała, że jej koleżanka czekała na paszport kilka miesięcy dla dziecka. Więc najprawdopodobniej to nie tylko ja mam takie problemy z ambasadą, <laughs> z konsulatem.
Ale też inni ludzie. Także ja będę kończyć. Jestem, jak widzicie, też w pokoju Jasmine, będę robić u niej porządki w szafie, bo ma jeszcze tam ciuchy, w których już dawno nie chodzi, bo są za małe, więc wypadałoby je wystawić na tangen, więc może mnie to trochę zrelaksuje. E, muszę wykorzystać fakt, że jeszcze Jinwoo śpi. Także co? Będę kończyć, bo ja już chyba zaczynam bredzić. I widzimy się w kolejnym vlogu. Bye!